T V Podkarpacie kropka P L.
Wszechobecne serca symbolizują jedno – zbliżają się walentynki. Jakie plany na Dzień Zakochanych mają rzeszowianie? Jak według nich powinien wyglądać ten wyjątkowy dzień? Jak właściwie postrzegają walentynki? Jako kit, kicz i komercję, czy hit, a więc święto, które na stałe wpisało się w polską kulturę? Walentynki to hit czy kit?
Raczej hit.
Pani?
Tak, hit. Wydaje mi się, że hit.
Dzień jak co dzień raczej.
Bardzo fajne święto i potrzebne dla zakochanych.
Skoro to trwa, to tradycji trzeba się trzymać i nie zaprzeczać, nie, nie stawiać przeszkód tradycji.
Hit.
Hit?
Hit.
Co wyjątkowego jest w tym dniu?
To jest dzień miłości, według mnie.
Według pani?
No też chyba miłości.
Obchodzą państwo co roku ten dzień?
No, w sumie tak.
Walentynki to hit czy kit?
Kit. <laughs> Przepraszam, dziewczyna się już tak wstydzi, że ja może już też może <laughs> lepiej pójdę do niej.
E, to zależy, jak to do, do, do tego podchodzi.
Czy jednak warto je celebrować?
Myślę, że jeżeli się ma ukochaną osobę, to dlaczego nie?
A jak powinien wyglądać ten idealny dzień?
A, żeby był głównie spędzony z osobą ukochaną, żeby się cieszyć sobą.
Czy niektórzy zbyt jakby przejmują się tymi walentynkami?
Według mnie to jest komercja. Tylko.
Tak, bardziej komercyjnie może, mi się tak wydaje, tak samo jak koleżanka tutaj mówi.
Hit.
Warto celebrować ten dzień?
Warto.
Mam taki staż małżeński, że <laughs> nie obchodzę.
A wcześniej?
A wcześniej tak.
W jaki sposób?
Raczej spacery.
Dla mnie amerykański kit także.
Nie wiem, jak dla mnie hit, no. <laughs> Zawsze odwrotnie.
Ale czy obchodzą państwo ten dzień, czy?
Obchodzimy, no ale niestety ja za granicą pracuję, więc no, w tym roku nie.
W tym roku nie.
Potem wrócę, to będzie miała dwa tygodnie walentynek. No.
No chyba hit. Ale Dla młodych?
Obchodzi pani?
Nie, nie, ja już nie obchodzę walentynek.
Po prostu już jest taka tradycja, że spędza się z ukochaną osobą i ktoś do mnie dzwoni i tak wypada.
A jakie mają państwo plany na zbliżające się walentynki? Coś wyjątkowego się szykuje?
Nie, raczej nie. Myślę, że to co roku spacer i wyjątkowa kolacja w romantycznym nastroju.
Mamy plany?
Spędzimy jakiś romantyczny wieczór, bo jestem Walentyna i świętuję to święto, lubię to święto, świętujemy tradycyjnie. Spędzimy, nie wiem, jakoś
Jakieś wyjątkowe plany się szykują?
Wyjątkowe nie, ale na pewno będą plany.
Jeśli chodzi dla kobiety, to mężczyzna powinien zrobić coś wyjątkowego.
A co by to mogło być?
Przygotować kolację, nawet jak nie potrafi, to postarać się. Eee, przynajmniej ja miałem raz w życiu sytuację, kiedy to zrobiłem, rozsypać róże, zapalić świeczki.
Koło łóżka. No i reszta już z górki.
Jak są walentynki? Szczerze to jeszcze nie wiem, ale na pewno coś przyszykuję dla mojej narzeczonej.
Pewnie pójdziemy do kina, może na pizzę, coś takiego.
Jak powinien wyglądać? Na pewno romantycznie i taki, taki powinien być wyjątkowy.
Jakiś idealny prezent, który chciałaby Pani dostać?
A, nie wiem, nie wiem. <laughs> Myślę, że to jest słodka tajemnica.
Idziemy do kina.
Na jaki film?
pięćdziesiąt twarzy Greya.
Nie mam drugiej połowy, w związku z tym nie obchodzę.
Wspólnie z, z rodziną, z przyjaciółmi?
A z rodziną tak, z synem i synową owszem. <laughs> Idziemy gdzieś tam sobie na e, jakąś kolację.
Musi być spokojny, na pewno spokojny, żadnych kłótni, żadnych spinek.
Romantycznie.
Romantycznie.
Jakieś specjalne oczekiwania? Wobec partnera, wobec siebie?
Może jakaś kolacja ze świecami?
Zabieram ją na przykład do jakiejś restauracji, albo po prostu idziemy do mnie lub do parku.
Można podarować prezent bliskiej osobie bez okazji, prawda?
No jeśli się kogoś kocha, to walentynki są codziennie.
A idealny prezent, który chciałbyś dostać?
Ja jakiś bym chciał dostać? Hmm. Chciałem dostać, jak, chciałem dostać jakiegoś misia, który będzie mi przypominał właśnie moją dziewczynę. Że gdyby nie było jej w pobliżu, miałbym się do kogoś przytulić.
Myślę, że takim dobrym prezentem dla kobiety jest bielizna, a dla partnera to pewnie zależy od charakteru, jaki ma i co lubi.
Kwiaty.
Według pana?
Myślę, że też.
Dla pana również?
Dla mnie nie. <laughs> Ogólnie, bo ja prezentów nie dostaję <laughs> na walentynki.
To zależy od chłopaka, co wymyśli.
Co najbardziej pani urazi w nich?
To, że jest rozdmuchane tak bardzo, bardzo. Jest to może nie tyle intymna sprawa każdego, ale taka bardzo komercyjna się stała przez to, że każdy o tym mówi, jest wszystko robione pod to w sklepach.
Ludzie są dla siebie wtedy bardzo mili, choć powinni być nie na co dzień, w dniu walentynek, tylko cały czas powinni, cały, cały rok, no całe życie powinni być dla siebie mili. Po prostu trzeba być miłym dla siebie w dniu walentynek, a i przy okazji przez cały rok.
Gdyby mogła pani zorganizować jakąś niebanalną randkę, jak, jak wyglądałby ten dzień wtedy?
A... Myślę, żeby zrobić coś spontanicznego, coś szalonego, coś, co, czego się nie robi na co dzień, bo każdy może iść zjeść kolację, ale wypad no, jakiś spontaniczny gdzieś, gdzie wspólnie możemy się cieszyć sobą. Myślę, że to by było to.
Na pewno na bezludnej wyspie i we dwoje. <laughs>
Ja bym go zabrała na wycieczkę w ciepłe kraje.
To ja to samo. O tym samym pomyślałem, albo w góry. Albo w góry.
Za granicę byśmy pojechali.
Na wycieczkę.
Na wycieczkę jakąś.
Romantyczny weekend gdzieś za granicą.
tak
Zabrałbym ją na pewno na jakieś ekskluzywne wakacje.
Chcą Państwo kogoś pozdrowić?
Może...
Wszystkich znajomych.
No także. No i może teściów. <laughs> To przechowują mnie na chwilę, to <laughs> niech mają.
No na pewno chciałbym pozdrowić narzeczoną, Aleksandrę. Bardzo ją kocham i całuję.
Chciałabym pozdrowić Martę i Andrzeja, którzy tam stoją.
No, pozdrów.
To pozdrów.
<laughs> Nie chcę ci, no pozdrów.
No nie wiem, ze Stalowej Woli rodzinę.
Ja tak samo, rodzinę i znajomych.
To ja pozdrowię swojego chłopaka.
No to pozdrawiam cię, Filip.
Moją żonę, Dorotkę. Wczoraj miała imieniny.
To pozdrawiamy również.
Wszystkiego dobrego.
Moją rodzinę.
Moją synową i mojego syna, którzy w tej chwili są w Krakowie.
Rodzinę, oczywiście, mamę.
No, no kuzyna, który ma wesele i życzę mu szczęścia.
Pozdrawiam chłopaków z pracy.
Pozdrawiam moją dziewczynę Wiktorię, jesteś najlepsza.
Wszystkich znajomych, rodzinę.
Przede wszystkim.
Wszystkich, którzy będą to słyszeli, oglądali.
T V Podkarpacie kropka P L.